W tym odcinku postanowiłem sobie, że muszę zrobić najlepszy miecz na box P V P rapy kropka p l. Ten miecz może ma pięć osób na całym serwerze, a to dlatego, że jego wartość to dwieście pięćdziesiąt milionów. Koniecznie oglądaj do końca, aby przekonać się, jak mocna jest ta broń. Jeśli do końca dnia wbijecie czterysta łapek, to już jutro wlatuje mocny odcinek. Dobra widzowie, jak już po tytule wiecie, to dzisiaj ulepszymy sobie miecz na miecz pięćdziesiąt jeden. Jest to najlepszy miecz na tym serwerze. No, myślę, że z dziesięć max osób może mieć ten miecz. Nie wiem, jak ktoś wie, ile osób ma, to napiszcie, albo jak macie ten miecz, napiszcie, że macie po prostu i zobaczę, ile tak naprawdę tych ludzi jest. Wydaje mi się, że max może być dziesięć, pięć osób, którzy posiadają ten miecz, bo ten miecz naprawdę jest drogi, a no tak, po prostu jest drogi. I tak, widzowie, kto pierwszy napisze do mnie na Discordzie, ile zabiłem, e, osób w tym odcinku, E, przez cały odcinek, ile zabiłem osób, do mnie po prostu napisze na Discordzie, pierwsza osoba wygrywa, powiedzmy, nie wiem, talizman odporności, może zrobimy na talizman odporności, albo coś takiego, po prostu jakiś item eventowy plus kasa, czy jakieś fragmenty, więc no, e, warto. I widzowie, przypominam o evencie Halloween na dwieście złotych, który już jest tylko do jutra, do dziesiątego listopada, macie czas do jutra, żeby zrobić po prostu fanarta i będzie ocenianie na live'ie, wszystko będzie info na ogłoszenie na moim Discordzie, więc podajcie link w opisie, a ja już nie przedłużam i przechodzimy do odcinka. W końcu przejdźmy do, e, no po prostu zupgrade'owania miecza pięćdziesiąt na pięćdziesiąt jeden, więc tak, e, muszę wypłacić dziesięć tych, to ma być sto sześćdziesiąt milionów, jest idealnie, pyk, e, i pyk, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, idealnie mamy, e, czekajcie, muszę sobie zmienić na ten stół kowalski, nie, czekaj, muszę iść do kowala, to trzeba iść do kowala, dobra, u, gdzie jest kowal, tutaj jest kowal, pyk, pyk. I mamy, ciekawe ile osób, ile osób ma na serwerze ten miecz, miecz pięćdziesiąt jeden warty teraz z dw-, dwieście pięćdziesiąt milionów, dwieście pięćdziesiąt milionów. I co, lecimy widzowie na strefę P V P, przetestować, e, mieczy, czy jest różnica. Na poprzednim odcinku testowaliśmy różnicę, znaczy po prostu testowaliśmy hity na, e, miecze pięćdziesiąt, a teraz po prostu zobaczymy, czy jest jakaś duża różnica, jak mam ten miecz, e, pięćdziesiąt jeden. Znajdujemy się na serwerze castplay kropka p l, który już startuje w ten piątek o godzinie dziewiętnastej zero zero z trybem Survival plus Gildie. E, wszystkie nowości, wszystkie zmiany znajdziecie na ich Discordzie, który będziecie mieli w link w opisie. Oraz, e, mam dla was konkurs, e, wystarczy zostawić suba, łapkę i napisać swój link w komentarzu i wylosuję jedną osobę, która zgarnie najlepszą rangę, czyli rangę elitę, więc, e, myślę, że spoko. I co, widzimy się w piątek, pozdro. Dobra, wbijamy się w typa.
Zabiłem. Zabiłem. Tego już zabiłem, więc biję tego. Zabiłem. A tego już zabiłem, więc nie ma co. I patrzcie na tego. A to jest Antoni. Ale zabijemy, zabijemy, zabieramy mu fraga, zabieramy mu fraga. Akcja zabieranie fraga. Zabiłem. I jeszcze Antoni. Antoni na koniec. No nie. Dobra, zostawmy Antoniego. Ale tak teraz dużo wleciało killi. Ej, trzy, trzy fragmenty wleciały. Znaczy Turbo Filipek poliże. Nie no, wyrabia na tych koksach. Ale pewnie mu zaraz set będzie padał. Dobra, widzowie, wjeżdżamy tu z buta normalnie tak o. E, Gumijadek. Czy Gumijadek da mi killa? Pewnie, że mi da. Zaraz się odwróci, powie o, o, to Majki? Oj, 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 tak, to Majki. Dawaj kilka, dawaj kilka, mordeczko. No i nie odda killa. Idziemy po prostu na strefę eventową, żeby... Może pójdziemy na później gdzieś na strefę tam jakąś, wiecie, że się traci itemy. No ale jakbym zginął z tym mieczem, no to powiem tak. No to byłoby nie za ciekawe, tak? Byłoby nie za ciekawe po prostu, więc po prostu najbezpieczniej na eventowe przetestować pobicie i no i tyle, tak? Niż ryzykować i zdadać z mieczem wartości dwieście pięćdziesiąt milionów. Dobra, mamy chłopa. Dobry murzyn, ja, ja z tego co kojarzę, to ma dobre perki. Co ma? Talizman siły, dobra. Na koksek będzie jadł, kurde. Dobra, mamy chłopów. Markuszek, on sobie zlogał. Sztyndo, ma talizman siły. No, zalizał, to, już talizman odporności sobie założył. No ale dobra. Jakie ma miecz? On ma miecz pięćdziesiąt. Oj, czekajcie, żebym nie polizał. Dobra. No teraz go zabiję raczej. A, no nie gadaj, na ostatnim hicie, kurde. Dobra, to jest jakaś bitka, wletujemy chyba w Tomka, nie, w Tomek... Ej, dobra, mamy typa w kratce. Czekajcie, może grzybka zabije? Dobra, grzybka powinien szybko zabić.
Zaraz zabiłem. Dropnął duszek akurat, dobra. Czekajcie, wbijemy się w typa, wbijemy się tego Edzia. Edzia raczej poliżę, no i plus pięćdziesiąt. Dobra, i po prostu czekam na typa, bo pójdę na spawna. Dobra widzowie, no ogólnie, no nie dadzą mi tu wyjść, ale patrzcie teraz. A, on, on się tu wbił, dobra. To jakiś wariat. Zaraz zabiłem. O, wyciągnął mnie. Dobra, to ten, z tym sojusz, ten, ten, ten git jest, ten git jest ziomuś. No już mu pada, bo padają budki. On chyba nie wie. A, no to nieźle. Dawaj killa, kurde, muszę sobie kupić ten hack Batmana, widzowie, on jest taki drogi, że szkoda mi kasy na niego. Ale będę musiał zainwestować raczej. A, oddał, oddał killa, nic, nic nie dropłem z niego. Zaraz chyba musimy zmienić C H, widzowie, bo tutaj już za dużo, znaczy już mało osób jest, znaczy dużo osób zabiłem, nie? No i czajcie co chodzi. A ten mi raczej ucieknie. No chyba, że się będzie bugował, a makro jest zakazane, więc go zgłaszajcie, widzowie. Dobra, zabiłem kolejnego, ba, duszek z niego dropnął. Dobra, widzowie, trochę pobijemy się na trapy, widzę, że tu jest chłop. Ja się z kimś bije, dobra. A on wyszedł w ogóle, to czekajcie. No i nie gadaj, że tu wleciałem. Czekajcie, nie gadaj, no. Dobra, widzowie, szybko odpaliłem nagranie, bo patrzcie tutaj. Cheater się odpalił, patrzcie na to, patrzcie na to, patrzcie. Chłop bije w, w biegu i patrzcie na to, killaurę ma, ogólnie ma killaurę, patrzcie na to. On ma killaurę jak coś. Ale patrzcie jak nawala w ogóle, patrzcie, o, o. Patrzcie na chłopa, co jest w ogóle. Pa, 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 widzicie? <laughs> Walony, co on robi, ty? Nieźle, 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 fajnie się na tym rapach się bawi. Fajnie się na tych rapach gra, serio, przyjemnie. Nie powiem. Ja tam idę, tam na razie nie będę ryzykował, bo się nagle kurwa odpali jakiś chłopie, nie wiem. Nagle chłopie jakiś bunny hop odpali i na trzy, trzy hity zadam. Wrócił? Ta, wrócił. Dobra, widzę, ogólnie ten to może być cheaterem, bo jakoś dziwnie mnie bił. Kurde, nie chcę polizać. A bijemy tego White'a zaraz, bo nie ma totemu. Jak założył szybko, ale skurczybyk, ale dobra, polizał. Maci Bartman. Batman. Ma ten talizman odporności, trochę mu pomaga, trochę mu pomaga. Ale czy poliżę? Ja zabiłem. Zabiłem.
Kurde, na jednym zjadł. A ja bym ci to trzymał. No, zabiłem kolejnego. Już mam czternaście fragmentów widzowie z tej całej bit- zbitki, odkąd zacząłem nagrywać, co nie? To jest wow. Ile tych fragmentów zrobię, nie? Wow. Kolejnego. A i teraz nic. To już w tym odcinku wszystko. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek się, e, się spodobał. Zostawcie suba, łapkę. No i pamiętajcie, szybko wbijajcie na Discorda i napiszcie mi, ile zrobiłem e, killi e, w tym odcinku. Oraz no jest widzowy event, jak już mówię na początku, event Halloween na dwieście złotych, więc psero polecam. Na razie wzięło może osób z dziesięć, a zostały, zostały niecałe dwa dni, więc no warto widzowie. Akurat macie wygrać szansę dwieście złotych. No dwieście złotych po prostu rysując fanarta. Więc e, to tyle, dzięki za oglądanie, miłego, trzymajcie się i do następnego.